Hej! Um, dzisiaj... Hej, okej. Um, dzisiaj będzie wideo pod tytułem co jest w moim plecaku szkolnym. A więc przejdę do wideo. A mój plecak wygląda tak. Wygląda strasznie niebiesko na kamerze, ale on jest taki bardziej... Po angielsku to jest kolor teal. Um, chyba morski jest po polsku. Zapomniałam. Ale taki właśnie teal. Um, trochę jest dzisiaj wypchany, bo jeszcze go nie rozpakowałam ze wczoraj. I na dole ma takie brązowe coś, takie skórę. I on jest z um, Tilly's. Kosztował może czterdzieści dolarów. No i wiadomo, ma dwa paski. Więc przejdę do tej kieszeni. I przeważnie tam jeszcze mam telefon czasami, jeżeli zależy co noszę. E, mam gumę Orbit. Miętowe. Mam um, szkolne I D. Tylko zakryję swoje nazwisko. Brzydko wyszło, ale kit. Um, na smyczy musimy nosić codziennie. E, mam tabletki na ból głowy Advil P M, bo mnie strasznie często głowa albo brzuch boli. E, mam przepustkę do autobusu. Właśnie dostałam wiadomość. A mam chusteczki do nosa z Kleenexu. Albo Kleenex mam po prostu. I one się tak otwierają. Wyglądają jak podpaski. E, mam słuchawki do telefonu. Mam jeszcze jedne tabletki na ból głowy, Advil. Jak mówiłam, strasznie mnie głowa boli. Y, mam pomadkę do ust. To jest uh, Blistex. Ma S P F piętnaście. Mam gumkę do włosów. Uh, aha, mam temporary I D card. Um, takie wcześniej, takie I D i mam A S B. Muszę sobie iść to wziąć na ten. Mam ołówek, nie ci-, okej. To jest numer, numer dwa. Ja nie cierpię tych ołówków. One dla mnie szumią strasznie. Ja muszę używać mechanicznych. A, ale go potrzebuję na art, bo mam art. Na testy zawsze używam innego, chociaż powinniśmy go używać. Mam papierki od gumy. A mam klucze do domu. I mam jakieś cztery dolary w ćwiartkach. Ćwiartka wygląda tak, gdyby ktoś nie wiedział. Um, wsadzę to z powrotem, bo później mi się nie będzie chciało, znając mnie.
A, tu mam jeszcze przypięty taki clips. Może, że zostawiłam trochę rzeczy w szafce, ale kit. E, mam piórnik, w tej dużej kieszeni mam piórnik, który wygląda tak. Który już widzieliście, on jest z Typo. <coughs> Miałam wcześniej tu kredki, ale wyciągnęłam je. Ale praktycznie mam tutaj whiteout. Korektor. Um, dwa takie pisaki z Crayoli. Morski i różowy. Taki długopis zwykły niebieski. Um, taki długopis to wygląda jak kredka, on jest taki turkusowy i zgubiłam od niego górę. Jak ją znajdę, muszę ją założyć. A różowy taki błyszczący. Ten fioletowy z Typo cienkopis. Czarny Sharpie. Czarny długopis. One bardzo dobrze piszą. One są z Targetu. Gdyby ktoś tutaj mieszkał albo miał dostęp. Um, niebieski highlighter. Czerwony długopis. Ołówek, który zakosiłam koleżance. A biały długopis. Znaczy on jest czarny, ale kolor białego. Niebieski znowu. Czerwony ołówek. I różowy cienkopis. Żółty highlighter. Taki ołówek. One są One są super, takie. Już nie mam L E L. I czarny cienkopis. O, okej, znalazłam zakrętkę. Taka kredka. Więc praktycznie w piórniku tu mam tyle. Kurde, już cztery minuty. Um, czyli to jest wszystko w piórniku. Potem tu mam jeszcze lekturę The House on the Mango Street. Tu z biblioteki jest wypożyczane. W ogóle jakaś nudna ta książka. Mam planner. Tak, zapisujemy na przykład daty, no nie? Znaczy, zadanie domowe, fu. Um, mogę wam powiedzieć mój schedule. On wygląda tak. Tylko zakryję swoje imię, chwilę. Czyli praktycznie na pierwszej lekcji mam algebrę, potem mam J R O T C, czyli trenowanie wojskowe. Później mam art i później mam angielski. Um, to jest mój zeszyt do angielskiego, taki żółty zwykły. Tak zalejemy żółtym, to mamy żółtym, trudno. I tu mam różne rzeczy. Um, mam taki folder do Army J R O T C.
E, ten zeszyt do matmy, który wam już kiedyś pokazywałam, Polaroid Picture. I mam taki folder zielony, w którym mam wypracowanie, kartki i ten, bo nie chce mi się nosić segregatora, ale mam go na wszelki wypadek, więc to. I to jest praktycznie wszystko, co jest w moim plecaku. I nie wiem, czy mi się wydaje, ale powiedzcie mi, czy ja wyglądam pomarańczowo. Wyglądam, chyba tak. No ale powiedzcie mi, czy myślicie, że wyglądam pomarańczowo. Um, I to praktycznie tyle, więc dzięki. Powiedzcie, co wy macie w swoim plecaku, czy torebce, czy co nosicie. I pa!